Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów. Pyszne dania obiadowe, desery i słodkości poleca szef kuchni Wiesław Lichota. Na naszym tarasie z najpiękniejszym widokiem w mieście kawa smakuje wyjątkowo. Restauracja w Centrum Kultury Muza w Lubinie dla Ciebie.
Rafał Ulatowski nie jest już trenerem Miedzi Legnica. Nazwisko nowego szkoleniowca klub poda już wkrótce. Do tego czasu obowiązki pierwszego trenera pierwszoligowej drużyny z Legnicy pełnić będzie Piotr Tworek.
Rafał Ulatowski pracował w legnickim klubie przez trzy miesiące. Pod jego wodzą zespół wygrał dwa mecze w Pucharze Polski i awansował do jednej ósmej finału tych rozgrywek. W siedmiu meczach ligowych drużyna, która ma aspiracje sięgające ekstraklasy, nie wygrała jednak ani razu.